Zaczynamy.
Szczęść Boże wszystkim. Witam serdecznie w ten piękny wtorkowy poranek na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej w pełnym składzie, można powiedzieć, parlamentarnym, czyli poseł Polski do Europarlamentu, prezes Grzegorz Braun, poseł Włodzimierz Skalik, przewodniczący Koła Poselskiego Konfederacji Korony Polskiej, poseł Sławomir Zawiślak, ja się nazywam Roman Fritz. Zgromadziło nas tutaj w Gietrzwałdzie wiele wydarzeń, wiele rzeczy, które przed nami i które poza nami. Chciałbym właśnie zacząć od tego, co za nami. Mniej więcej na początku maja 2018 roku wszystko tutaj się zaczęło. Pamiętna konferencja w obszarze Kościół Pobudki, w której wziął udział właśnie poseł, jeszcze wtedy nie poseł, Grzegorz Braun oraz ksiądz dr Krzysztof Bielawny, opiekun duchowy dzisiejszego wydarzenia, a więc Pokuty 2033, 2000 lat, jubileusz odkupienia. To dzisiaj już siódma stacja Drogi Krzyżowej przed nami, opracowana przez księdza profesora Tadeusza Guza. W 2018 roku kolejne wydarzenia, a więc zawiązanie Konfederacji Gietrzwałdzkiej, jak również rozpoczęcie prac nad filmem Gietrzwałd 1877, Wojna Światów. To wszystko sprawiło, że kwestia Gietrzwałdu zaczęła żyć w Polsce jak Polska długa i szeroka. Przedtem z dziwnych powodów Gietrzwałd mało znany, mało znany. A przecież to tu Matka Boża przez całe lato de facto roku pańskiego 1877 się objawiała i przemawiała w języku polskim. Tak więc znamy Fatimę, znamy Lourdes, ale Gietrzwałd dopiero poznajemy i myślę, że teraz już będzie tylko z górki, a pomogło w tym wszystkim, można powiedzieć, Felix Culpa, błogosławiona wina pewnego koncernu z siedzibą w Niemczech, który postanowił sobie nieopodal tutaj na wzgórzach wybudować gigantyczne centrum dystrybucyjno-logistyczne. I ta batalia w obronie Gietrzwałdu, można powiedzieć, już daje pozytywne skutki. Szanowni Państwo, nie przedłużając, oddaję teraz głos panu Włodzimierzowi Skalikowi.
Szanowni Państwo, Gietrzwałd porusza serce naszych rodaków. Porusza, ponieważ ci, którzy tutaj nagle dowiadują się o Gietrzwałdzie, są zdumieni. Dlaczego takie milczenie? Dlaczego takie milczenie? I drodzy Państwo, drodzy dziennikarze, bardzo proszę Was wszystkich, zmieniajmy tę sytuację. Bardzo cieszę się z tak licznego przybycia mediów, tyle kamer, mikrofonów. Świetnie.
Film Gietrzwałd 1877 Wojna Światów w reżyserii pana Grzegorza Brauna, którego premiera była całkiem niedawno w Gietrzwałdzie, nieopodal tutaj szkoła tutejsza została zaaranżowana na duże kino, w którym jednego dnia obejrzało ten film w dniu premiery chyba około 700 osób. Film ten dzisiaj był obejrzany przynajmniej przez milion naszych rodaków, nie tylko rodaków. Bardzo nam zależy, żeby dobra wiadomość i nadzieja z Gietrzwałdu docierała gdzie się tylko da. Mamy za sobą, jak się dowiadujemy z mediów, decyzję koncernu Lidl, że odpuszcza Gietrzwałd. Odpuszcza. To jest kolejna dobra wiadomość, moi drodzy, no bo nie chcemy tego przepięknego, świętego miejsca zamieniać na centrum dystrybucji odpadów, które by tutaj w liczbie ponad 200 tysięcy ton rocznie, moi drodzy, ponad 200 tysięcy ton rocznie miałyby docierać, jak sądzę, nie tylko z Polski, ale również z zagranicy. I to już prawdopodobnie jest przesądzone, że tak nie będzie. I nam bardzo zależy, żeby ta nieduża miejscowość wraz z sanktuarium tętniła z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc coraz intensywniejszym życiem, bo Gietrzwałd na to zasługuje i Polacy potrzebują Gietrzwałdu wobec tego wszystkiego zła, które staje na naszej drodze w życiu krajowym, międzynarodowym. Gietrzwałd jest tą receptą, o której powinniśmy pamiętać. I parlamentarny zespół, któremu przewodniczę, do spraw obrony Gietrzwałdu, kontynuuje pracę, ale z oczywistych powodów zmienia swoją nazwę na Parlamentarny Zespół do spraw obchodów 150. rocznicy objawień w Gietrzwałdzie. Walka z inwestycją Lidla w Gietrzwałdzie zmobilizowała w całej Polsce naszych rodaków. Dzięki temu powstała ogólnopolska struktura Ogólnopolskiego Komitetu Obrony Gietrzwałdu i dzisiaj tę świetnie funkcjonującą wspólnotę chcemy zachęcić do wspólnego przygotowywania się do rocznicy, do rocznicy objawień, która już jest niebawem, bo przecież za 2 lata. To jest w sam raz, by się dobrze przygotować. Dlatego, moi drodzy dziennikarze, bardzo proszę mobilizować rodaków do tego. My to będziemy czynić niemalże codziennie w najbliższym posiedzeniu Sejmu 9 lipca odbędzie się kolejne posiedzenie Parlamentarnego Zespołu do Spraw Obrony Gietrzwałdu, który prawdopodobnie zmieni swoją nazwę i podejmiemy nowy rozdział w pracy dla Gietrzwałdu, dla Sanktuarium Maryjnego, które staje się nam coraz bardziej bliskie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Oddaję głos panu posłowi Sławomirowi Zawiślakowi. Bardzo proszę.
Szczęść Boże. Szanowni Państwo, stoimy tutaj dzisiaj przed sanktuarium, przed miejscem, które jest jednym z 12 miejsc, które Kościół uznał jako miejsca objawień Maryi. Jest to miejsce, gdzie tych objawień było najwięcej. W związku z tym Konfederacja Korony Polskiej w tym swoim ziemskim działaniu, na czele tutaj z przewodniczącym zespołu parlamentarnego, oczywiście z panem europosłem Grzegorzem Braunem, który ma tu wielkie zasługi w tejże pracy inicjującej to działanie, wykonała swoją pracę ziemską w możliwie dobry sposób, jak to poseł Skalik mówi, my nie pękamy w pracy. Natomiast dzisiaj właśnie poprzez tę konferencję chcemy bardzo serdecznie podziękować prześwietnym ludziom Kościoła katolickiego polskiego, którzy stanęli przy tej inicjatywie, gdzie w sposób duchowy, godnie poprowadziliśmy tę część religijną przypomnienia tego miejsca. Jesteśmy wdzięczni, będzie to podziękowanie, przewodniczący zespołu powiedział, dla tych wszystkich prześwietnych obywateli Rzeczpospolitej Polskiej cywilnych, którzy zmontowali te zespoły obywatelskie, które dołączyły się do akcji sprzeciwu przeciwko właśnie budowie w Gietrzwałdzie tej skandalicznej inwestycji, która godziła w naszą także kulturę, w naszą tożsamość. Mamy sukces, można było powiedzieć cud. I rzeczywiście na bazie tego sukcesu, tego cudu warto by było w tym celu podniesienia podmiotowości narodu polskiego, który teraz został zniżony w swojej wartości, bo inni z zewnątrz pokazują nam, co mamy robić. Chcemy podnieść właśnie temat Gietrzwałdu jako tej siły bardzo wielkiej, duchowej, które Która, przypomnę, jeszcze w czasie I wojny światowej dała taki bardzo wielki pomost dla odzyskania niepodległości. Tutaj do Gietrzwałdu przyjeżdżali Polacy, którzy wierzyli w Kościół katolicki, wierzyli w wiarę chrześcijańską, ale także wierzyli w odrodzenie Rzeczypospolitej. I to się stało za wstawiennictwem Maryi. Dlatego jest ta intencja kontynuacji tej pracy, przypomnę, też podniesiona też przez Kościół, przez godnych przedstawicieli Kościoła intencja budowy 150 kapliczek Maryi w naszym kraju. Już wiele ich powstało. Cieszę się bardzo, że w tak wspaniałym zespole realizujemy poszczególne cele i wierzę głęboko, że ze wsparciem Bożym dokonamy tej reszty pracy, którą jesteśmy winni wykonać przede wszystkim dla Pana Boga, dla naszej wiary katolickiej, ale także dla podniesienia tożsamości naszego kraju do właściwego wymiaru, oczywiście do podniesienia tożsamości naszych obywateli. Także w tej pracy będziemy obecni z tymi wszystkimi, którzy tutaj tak wspaniale do tej pory sprawdzili się w pracy, która dotyczyła także obrony Gietrzwałdu, a dzisiaj jesteśmy tutaj w sanktuarium, żeby się modlić za dobrą przyszłość naszej ojczyzny.
Bardzo dziękuję. Zapraszam do zabrania głosu pana prezesa Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże. Gietrzwałd obroniony, obroniony przed dewastacją pejzażu przyrodniczego i pejzażu duchowego, który był realną groźbą. Ten scenariusz dewastacji był realną groźbą tak długo, jak długo koncern Lidl planował niespełna kilometr od tego miejsca, 800-900 metrów, wzniesienie wielkiego, szpetnego kompleksu, między innymi z sortownią śmieci. Gietrzwałd to nie śmietnik. Takie hasło podniesione przez Ogólnopolski Komitet Obrony Gietrzwałdu. Należy je rozumieć i dosłownie, i w przenośni. Gietrzwałd to nie śmietnik, Polska to nie śmietnik. Akcja obrony Gietrzwałdu przed inwazją tych, którzy nie rozumieją, nie szanują, nie znają naszej tradycji i naszych zasad. To jest wezwanie, które stąd z Gietrzwałdu powinno iść szerzej w Polskę, bo cała Polska wymaga takiej obrony. Polska nie może, nie powinna stać się śmietnikiem Europy, dosłownie i w przenośni. Mamy za sobą szereg działań Jak to przypomnieli panowie posłowie, już od 2018 roku bywamy tutaj systematycznie, nie tylko w celach modlitewnych, ale także pracujemy, nie bójmy się użyć tego słowa, pracujemy politycznie. Powstała Konfederacja Gietrzwałdzka i ona dała zaczyn do dalszych działań politycznych, których wymierną konsekwencją jest to, że dziś w Sejmie mamy koło Konfederacji Korony Polskiej, koło poselskie. Nie byłoby tego bez aktu Konfederacji Gietrzwałdzkiej z roku 2018. Powstały książki, powstał film. Oczywiście nie przeceniajmy roli jednostek w historii, ale jednak mamy nieskromne wrażenie, że rozpropagowaliśmy, rozszerzyliśmy świadomość Gietrzwałdu historyczną, polityczną, religijną. Rozszerzyliśmy właśnie działając takimi narzędziami jak film dokumentalny, książka, publicystyka, wykłady, konferencje. Film obejrzało już tu pan poseł Skalik, producent tego filmu, skromnie szacuje ponad milion naszych rodaków. Jak na film niereklamowany w mainstreamie, z całą pewnością to jest niezły wynik. A dodatkowo jeszcze przecież ten film powstał co łaska z wdowiego grosza. Nie wyprodukowały tego filmu żadne agendy rządowe, państwowe, ministerstwa, spółki Skarbu Państwa nie sfinansowały. Ten film sfinansowali Polacy, rodacy z kraju i zagranicy i bardzo, bardzo im za to dziękujemy. Książki w ostatnich dniach świeżo z prasy drukarskiej wychodzi książka Gietrzwałd 1877 Wojna Światów. Polecamy Państwu i film, i książki, i działania zespołu parlamentarnego w perspektywie rocznicy, 150. rocznicy objawień gietrzwałdzkich. To będzie, szanowni Państwo, największa rocznica naszych czasów, naszego pokolenia. Największa, bo też najbliższa nam w czasie, zaledwie 150 lat. A wydarzenia, które wtedy się rozegrały, tak jest, wprowadziły naród polski, jak to objaśniał pięknie ksiądz profesor Krzysztof Bielawny, wprowadziły naród polski na ścieżkę do niepodległości. I tak jak 100 lat temu z okładem Naród polski skorzystał z tej ścieżki. Tak, mamy nadzieję, że wracając na ścieżkę, na drogę do Gietrzwałdu, naród polski i dzisiaj może ponownie wybić się na niepodległość utraconą. Utraconą. Kule nie świszczą, nie jeżdżą tą drogą pojazdy opancerzone wojsk armii okupacyjnych zaborczych, a jednak Polska nie jest niepodległa. Jeśli ma odzyskać niepodległość, to tylko przez Gietrzwałd. Tylko przez Gietrzwałd. Wszystkie inne drogi, choćby się wydawały lepsze, bo na skróty, te drogi będą prowadziły donikąd, jeśli nie będą wiodły przez Gietrzwałd. Wszystkie polskie ścieżki do niepodległości przez Gietrzwałd. I szanowni państwo, wnioski robocze i postulaty i nasze nadzieje związane z tym miejscem. Pierwsza rzecz taka, skoro udało się obronić Gietrzwałd przed scenariuszem negatywnym, dewastacji, no to teraz potrzebny jest tym pilniej scenariusz pozytywny. Gietrzwałd potrzebuje rozwoju. Gietrzwałd potrzebuje inwestycji. W perspektywie tej rocznicy 150. objawień. Ta rocznica już za 2 lata. Tutaj trzeba będzie przyjąć kolejne setki dziennie i tysiące więcej pielgrzymów. Trzeba będzie wyżywić, zanocować. Trzeba będzie, można będzie zaproponować wiele ciekawych rozwiązań, rekreacji, sportu, turystyki właśnie w tej okolicy, która jest jednym z mateczników polskości. No i stąd spod bazyliki my wzywamy ludzi dobrej woli, ludzi łebskich, przedsiębiorczych, wzywamy ludzi polskiego biznesu. Zainteresujcie się Gietrzwałdem, dlatego że tu za 2 lata ludziska przybędą tysiącami, dziesiątkami, daj Boże setkami tysięcy, to pójdzie w miliony. Koniunktura na Gietrzwałd się nakręca i podchodząc do tego, szanowni państwo, po prostu ze zdrowym rachunkiem ekonomicznym, tutaj nie może się nie udać stworzenie kolejnych placówek w branży hotelarskiej, gastronomicznej, handlowej. I proszę się nie gorszyć i nie zżymać, że mówię o tym tutaj przed wejściem do Bazyliki Gietrzwałdzkiej. Ja mówię o pieniądzach, biznesach, interesach, bo to jest potrzebne.
To jest potrzebne, żeby dla nikogo nie zabrakło tutaj miejsca w gospodzie, jak przyjdzie 150. rocznica objawień gietrzwałdzkich. I to pierwsze nasze wezwanie. My, posłowie, nie zajmujemy się takimi sprawami bezpośrednio, ale zespół obrony Gietrzwałdu i obchodów 150. rocznicy także i w tych sprawach może być pomocny. Może być pomocny. Możemy po prostu udzielić pewnych wskazówek. Mamy orientację. Ogólnopolski Komitet Obrony Gietrzwałdu zna ten teren jako ewentualne miejsce inwestycji, no, ekspercko ma tę wiedzę. I drugie wezwanie, wezwanie z największą należną pokorą synowską. My, świeccy, rzecz jasna grzeszni, politykujący katolicy, występujemy z wezwaniem do władzy duchownej, która jako jedyna może, a nam się zdaje, że mogłaby i powinna podnieść Bazylikę Gietrzwałdzką do rangi sanktuarium narodowego. Sanktuarium narodowe. Oklaski nie dla mnie. Oklaski nie dla mnie, rzecz jasna, wszyscy to świetnie rozumieją. My po prostu tylko grzecznie zwracamy uwagę na to, że sytuacja niewątpliwie do tego dojrzała, żeby władza duchowna i lokalna, regionalna, no, archidiecezja, ale w ogóle episkopat Rzeczpospolitej Polskiej, rzecz jasna w łączności ze Stolicą Apostolską, myślę, że ma akurat tyle czasu do tej 150. rocznicy, żeby takiej niebanalnej formalności dokonać. Niechaj Gietrzwałd na mapie Polski będzie jednym z naszych narodowych sanktuariów, bo jak o tym przypomniał pan poseł, nie ma takiego drugiego miejsca ani w Polsce, ani w świecie. 12 miejsc na kuli ziemskiej, które zaszczyciła swoją obecnością Najświętsza Maria Panna, a władza duchowna, rozeznawszy te sprawy, potwierdziła prawdziwość objawień. Tylko 12 takich miejsc i jedno z nich jedyne na mapie Polski to Gietrzwałd. No i 160 objawień w ciągu zaledwie 2,5 miesiąca lata 1877 roku. To jest bez precedensu. Nigdzie indziej się to nie zdarzyło. A tym, którzy może jeszcze nie zapoznali się z tą sprawą, to ja przypominam, że tu w Gietrzwałdzie akurat objawienia są udokumentowane Chyba lepiej niż gdziekolwiek indziej na świecie, dlatego że ta dokumentacja wytwarzana była, co też jest bez precedensu, kiedy jeszcze objawienia trwały, z pruską niemiecką skrupulatnością. Tutaj działali i duchowni, dobrzy księża, ksiądz proboszcz Weichsel, świętej pamięci, ksiądz biskup Kremenc, komisje lekarskie, byli i prawnicy, i medycy, i byli tu obecni nawet żandarmi, nawet władza świecka, tak, miała oko na te sprawy. Więc lege artis, porządek w papierach, po prostu fakty są bezdyskusyjne. I trzeba tylko chcieć się zapoznać z tymi faktami, co nie jest proste, zważywszy, i to może ostatnie takie wezwanie, taka sugestia do mediów, do wydawców. Szanowni Państwo, Gietrzwałd, myśmy zrobili film, ale jeden film wiosny nie czyni, jedna czy druga książka nie zmienia sytuacji. Gietrzwałd czeka na swoje odkrycie, opisanie, udokumentowanie, chociażby podanie do druku kompletu dokumentów z tamtej epoki. To wszystko jeszcze można zrobić. Podejmijcie, koledzy, koleżanki, wydawcy, redaktorzy, to dzieło. Niech rozkwita 1000 kwiatów, 100 filmów o Gietrzwałdzie i 1500 książek na 150. rocznicę. Jesteśmy szczęśliwi, mogąc od czasu do czasu znaleźć się tutaj. Mieczysław Konopka, od którego się to wszystko zaczęło. Witaj, Mieczysławie. Tak, mieszkaniec Gietrzwałdu, od którego, jeśli o nas chodzi, cała ta akcja się zaczęła. Tak to bywa w życiu, szanowni państwo.
Tak, Mieczysław nas skontaktował z księdzem profesorem Bielawnym i to było wielkie odkrycie dla nas. Bardzo dziękujemy.
Tak. Bóg zapłać, dziękujemy, prosimy o jeszcze i zachęcamy Państwa do tego, żebyście tę perłę, ten skarb, ten cały, nie bryła złota, tylko cały złoty pokład, który tutaj jest w Gietrzwałdzie, to wszystko jest do wydobycia na pożytek Panu Bogu i na chwałę Panu Bogu, a pożytek naszym bliźnim, rodakom, Polakom. Korzystajmy z Gietrzwałdu, bo on jest. Bóg zapłać, dziękujemy za uwagę. Sakramentalne. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę.
Musimy się.
Kłaniam się. A, udajemy się na błonie gietrzwałdzkie.
Udajemy się na drogę krzyżową, bo to wielkie narodowe rekolekcje i zapraszam serdecznie.
Ksiądz profesor Tadeusz Guz, jego konferencję dzisiejszego dnia tutaj bogaty program uroczystości, liturgii. Dziękujemy. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.